Cześć kochani, witam bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne ryby. Bardzo mi miło, że jesteście na moim kanale. Sporządzimy dla Was czytanie, sporządzimy dla Was horoskop na marzec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wznawiamy horoskopy roczne, horoskopy miesięczne, indywidualne. Także jeżeli ktoś miałby taką potrzebę, serdecznie zapraszam. Horoskopy roczne w cenie pięćdziesięciu złotych, horoskopy miesięczne w cenie trzydziestu złotych. Można pytać w zasadzie o wszystko w kontekście jednego roku bądź jednego miesiąca. Praca, finanse, miłość, relacje, zdrowie, samopoczucie. Kontaktujemy się drogą mailową, a adres mailowy zawsze macie w opisie pod filmem. I jeszcze mam taką prośbę do stałych klientów, aby po prostu nie robić przelewów, zanim nie uzgodnimy, czy ja wykonam dla Was czytanie, bo teraz jest dla mnie taki gorący okres. Czasami osoby, które już korzystały z moich czytań, po prostu najpierw robią przelew, a później dopiero do mnie piszą, umawiając się na czytanie. Wolałabym, żeby to się odbywało w drugą stronę, czyli najpierw coś ustalamy, pieniądze przesyłacie później, bo no tak jak mówię, jest teraz dużo zajęć, nie gwarantuję, że po prostu tak jak ta dana osoba będzie chciała, tak szybko jej po prostu wykonam czytanie, tym bardziej, że robię czasem też tak zwane czytania ekspresowe, czyli jeżeli komuś bardzo zależy na czasie, to jest to do dwudziestu czterech godzin, więc to jest krótki czas, także pamiętajcie o tym i miejcie to też na uwadze, że najpierw dobrze by było napisać do mnie i skonsultować się. A teraz e, czytamy rybki, ryby zodiakalne, marzec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego dla zodiakalnych ryb. Co Wam przyniesie marzec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Zodiakalne ryby, marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co tutaj mamy? Energia przewodnia dla rybek, as buław, no proszę bardzo. Miłość, relacje, uczucia, miłość, relacje, uczucia, rybki i praca, finanse dla rybek. Co tutaj w pracy i w finansach? Ok. No a z buław jest Waszą energią przewodnią, więc będziecie mieć dużo energii, będzie się dużo działo w marcu na pewno. Będziecie mieć taki zryw być może do czegoś, może to chodzi o konkretne działanie, że nagle poczujecie impuls do zrobienia czegoś. No, w niektórych po prostu rybkach krew się zapali, będą chcieli poromansować i jakieś seksualne sprawki tutaj <laughs> mogą uskuteczniać. No, energia po prostu na całego. Tutaj będziecie mieć wigorek, będziecie po prostu rybką, która lubi sobie popływać.
To, to jest dobre, bo ten as buław też pokazuje rozkwit pasji. Mamy do czegoś zapał, coś chcemy robić, chce nam się przede wszystkim, to jest najważniejsze. No mam nadzieję, że to nie będzie tylko taki chwilowy zapał, bo tutaj jest pokazany pewien potencjał i warto by było go wykorzystać, czyli popłynąć na tej fali wznoszącej. Co w miłości, w relacjach, w uczuciach? No właśnie. Niektóre rybki, i tu bardzo mocno mi się to pokazuje, te, które mają rodziny, bo jest dziesiątka pentakli, jakieś takie już związki być może formalne, na stałe w każdym razie, zachce im się popływać w innym jeziorku. Przy siódemce pucharów, i tu mamy jeszcze asa buław, no to możecie mieć zaproszenie do romansu albo wy będziecie gdzieś tam patrzeć, łypać oczkiem na coś, co jest na zewnątrz, bo może tutaj w związku już y, troszeczkę jest nudno, bo tu jest to wszystko takie poukładane, wszystko dobrze znane, a te inne możliwości gdzieś tam kuszą, nęcą, może być nawet kilka różnych możliwości wokół Was. No uważajcie, co stawiacie na szali, po prostu, bo ten as buław może pokazywać tutaj taką jednokrotną akcję, której później niestety możecie żałować. Tutaj jest piątka pucharów, można rozwalić coś, co po prostu budowaliście latami. Pytanie jest takie, bo oczywiście każdy ma prawo zrobić to, co uważa i tutaj nikt nikogo nie ma prawa oceniać pod tym względem, że ktoś dokonuje takiego czy innego wyboru. Pytanie jest takie, czy wy uważacie, że warto coś postawić na szali, czyli to, co sobie zbudowaliście, to, co macie. Bo w dziesiątce pentakli to się wydaje stabilne, to się wydaje dobre, to się wydaje takie mocne, solidne. Pytanie, czy chcecie, aby to się rozchwiało, bądź też całkowicie chcecie to stracić. W piątce pucharów no, mogą być właśnie niestety mm, rozczarowania wszelkiego rodzaju. Być może ta piątka pucharów dotyczy tego właśnie wejścia w romans, bo może wy poczujecie do kogoś impuls, będziecie chcieli wejść w romans i później nawet się zaangażować bardziej, budować coś więcej z tą osobą, a będziecie mieć piątkę pucharów, ta osoba nie będzie chętna do budowania z wami romansu, no bo ona sobie po prostu weźmie asa buław i to jej wystarczy. Więc tutaj jakby też dwojakie rozumienie, w zależności czy macie coś stałego, czy też nie. W pracy i w finansach ryby uczą się nowych rzeczy. Mamy pazia pentakli, ryby się uczą. Być może do egzaminów się uczą, dlatego że mamy dziewiątkę mieczy, no to się będziecie też stresować, może nie spać po nocach. Tutaj macie kartę umiarkowania, więc ta karta Wam mówi spokojnie, spokojnie. Jeśli włożysz w to zapał, włożysz w to energię, włożysz w to naukę, to na pewno nie masz się czym martwić, więc nie stresuj się. Ale może być dla niektórych rybek taka sytuacja, że długo, długo sobie siedziały, nie robiły nic, a tutaj zbliża się teraz termin egzaminu i nagle jest ten ogień, nagle po prostu próbują nerwowo wszystkiego naraz się nauczyć. No i jest z tym problem. Może być dla niektórych ryb nowa praca, w której jesteście stażystami, czegoś musicie się nauczyć i tutaj też jesteście jakby proszeni o pewną cierpliwość, o spokój, bo się możecie stresować, że za wolno wam to idzie. Wy byście chcieli właśnie szybko w tym asie buław tak przejść do przodu, pokazać, ile jesteście warci, a tutaj musicie się czegoś uczyć powoli, metodycznie, może nie da się czegoś przeskoczyć. Chcielibyście na przykład um, już gdzieś być tam na jakimś późniejszym etapie, a tu trzeba powoli, krok po kroku, bo inaczej się nie da. I w związku z tym właśnie też dużo stresu Was to będzie kosztowało. Nie wiem zupełnie dlaczego, bo perspektywy są tutaj dobre i naprawdę nie warto się tym stresować, po prostu robić swoje. Czasami stopować tego asa buław, bo on jest dobry, on nas napędza, motywuje do działania, ale no nad pewnymi rzeczami trzeba jednak przysiąść, trzeba się dobrze nauczyć, nie tak po łebkach, jak to się mówi, tylko tutaj no, dbać jednak o ten balans. I wtedy będzie dobrze, wtedy nie trzeba będzie zakuwać po nocach, siedzieć, obawiać się czegoś i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję serdecznie. Życzę wszystkim rybom udanego marca. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.